Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami, moi kochani. Dzisiaj mamy piątek, 17 września, także czas leci naprawdę nieubłaganie szybko. Ja mam dzisiaj jeszcze wolne, jutro idę dopiero do pracy i to są już moje ostatnie w sumie podrygi w tej pracy. A teraz muszę pędzić do weterynarza, ponieważ moi mili stał się cud. Zresztą sami zobaczcie.
Jedz, myszko! Ojejku, jedz, kochanie, biedna Boże! Masz szlaban na wyjścia do 18. Jedz, jedz, myszko, jedz. Do weterynarza trzeba z nią jechać.
Tak, kochani, prawie po 7 tygodniach na gigancie nasza Majkunka, nasza Inka sama wróciła do domu. Obraz generalnie nędzy i rozpaczy, jest tak wychudzona, jest tak zlęknięta, biedna, ale jest, to jest najważniejsze. Byliśmy wczoraj już u weterynarza i dostała oczywiście leki i przeciwbólowe, bo kuleje niestety na łapkę tylną, i przeciwzapalne, i na odrobaczenie przede wszystkim. Musimy teraz bardzo, bardzo uważać na nią, na jej karmienie, ponieważ no, jest wygłodniała, je bardzo łapczywie i jeżeli ją teraz przekarmimy i dostanie naraz za dużo, no to może się jeszcze bardziej rozchorować. Dlatego bardzo uważamy. Mamy za sobą całkowicie nieprzespaną noc, bardzo trudny wczorajszy dzień, ponieważ no, dziewczyny mają trudną adaptację wtórną i ja wiem, że Wam opowiadałam o tym, że Lili, czyli nasza Bengalka, bardzo tęskni i szuka, ale to są zwierzęta, głównie wyczuwają się po zapachu. Po 7 tygodniach zapach Inki jest całkowicie inny, dlatego no jest ciężko. Nie ma w nich agresji, ale no nie są do siebie nastawione bardzo entuzjastycznie. O ile Inka, ona zawsze była taka, że ona do Lili jest bardzo przyjaźnie nastawiona, no to Lilka już ma trochę inne zdanie na ten temat i no było ciężko. Bardzo ciężko. Przyznam Wam szczerze, że Tak jeszcze pomyślałam sobie, że jak dojdzie za półtora miesiąca jeszcze do tego dziecko, no to będzie naprawdę wesoło. Mam nadzieję, że się uporamy do tego czasu i dziewczyny już się pogodzą ze sobą. Niemniej jednak ja wiem, że w moim głosie i we mnie nie ma teraz euforii. Musicie wybaczyć, ale ja naprawdę nie spałam calusieńką noc. I po prostu jestem bardzo, bardzo zmęczona. Musicie mi uwierzyć na słowo, że jesteśmy przeszczęśliwi, bo naprawdę zaczęliśmy już pomału tracić nadzieję. Także to jest kolejny przykład na to, że cuda się zdarzają i nie warto tracić nadziei. Tak jak nie warto tracić nadziei w to, że uda się kiedyś i te dwie kreski na teście się pojawią, to tak samo nie ma co się poddawać i wierzyć w to, że odnajdzie się kot. No, sami przyznacie, że ta historia jest bardzo dziwna, bo kot po prostu spod ziemi się wyłonił. Po prostu wróciła sobie do domu, tak jak gdyby nigdy nic. No, także jadę po te lekarstwa, ponieważ niestety, ale wczoraj leki na odrobaczenie wszystkie zwymiotowała. To właśnie jest to łapczywe jedzenie. Bardzo, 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 bardzo nie jest to fajne, ponieważ no, ja teraz będąc w ciąży tych pasożytów chyba najbardziej się boję. Nie tyle chorób jakichś bakteryjnych i wirusowych odzwierzęcych, ponieważ Inka była zaszczepiona i dostaje też antybiotyk, więc to mnie jakoś nie przeraża, ale jednak te pasożyty mnie przerażają troszeczkę. Ona była odrobaczona wprawdzie w czerwcu, dlatego mam nadzieję, że nic takiego strasznego nie załapała, ale to jednak jest 7 tygodni poza domem, 7 tygodni żywienia poza domem, czyli polowania. No i może być różnie, dlatego pędzę szybko, żeby dokupić jeszcze te lekarstwa na odrobaczenie i dla Lilki, i dla Inki. I muszę kupić kocie feromony, żeby trochę ułatwić dziewczynom tą adaptację, bo ja jutro idę <laughs> do pracy i jak kolejnej nocy nie prześpię ze względu na koty, to może być ciężko. No, także z takiej aktualizacji to tyle.
No, gdyby nie to zmęczenie, to pewnie tutaj bym Wam tryskała <laughs> energią i opowieściami o tym, jak to jest cudownie. Jest cudownie, po prostu, no, siła wyższa. No, jadę, kupię co trzeba i mam nadzieję, że to poskutkuje. Mam nadzieję, że uda się Inkę doprowadzić szybciutko do jej do formy, ponieważ no, straciła w ciągu 7 tygodni 4 kilo. To jest bardzo, bardzo dużo, to jest połowa jej masy ciała. Jak ją głaszczemy, to mi od razu gula w gardle staje, bo naprawdę jest wyczuwalna każda, każda jedna jej kostka. Wczoraj ona w ogóle nienawidzi się czesać, a wczoraj była tak stęskniona, tak wtulona, że pozwoliła się wyczesać, pozwoliła powycinać większość kołtunów. Fakt, że dostałam rykoszetem i mnie podrapała, bo widocznie w jakieś miejsce bolące ją tam dotknęłam. Ale daje ze sobą wszystko zrobić. Ma jakieś lęki, jak zasypia, wtula się i co chwilę budzi się, zrywa. Jest miaucząc, jest taka bardzo, bardzo płocha, bardzo taka, wiecie, nieufna z jednej strony, a z drugiej strony widać, że bardzo potrzebuje tej uwagi, bliskości teraz i tego, żebyśmy byli. Także całe szczęście, ja teraz jestem już więcej w domu. Mój mąż też do końca roku nie będzie brał żadnych dodatkowych zmian prawdopodobnie, więc też będzie więcej w domu. I no, będziemy musieli poświęcić teraz dość dużo czasu dla zwierzaków, bo zaraz czeka nas kolejna rewolucja w domu, pojawienie się Mańki i to będzie kolejny trudny etap dla naszych zwierzaków. Także zostało nam bardzo mało czasu na to, żeby teraz je wtórnie do siebie zbliżyć i później jeszcze dokonać tej adaptacji z dzieckiem. Dlatego no, trudny czas przed nami, ale ważne, że jesteśmy w komplecie. Ważne, że się sierściuch odnalazł. Ogromnie jestem ciekawa, co się z nią działo, ale z drugiej strony to jest teraz już najmniej istotne i ważne. Dobra, jadę i trzymajcie kciuki za to, żeby się laski dogadały i żeby już nie było tego 24-godzinnego miauczenia i warczenia.
Jak widzicie, dojechałam na miejsce i chwilkę sobie poczekam, bo jest właśnie przerwa. Więc pół godziny mam na to, by zrelaksować się, wiecie. Całe szczęście zaopatrzyłam się w danie na wynos. Nie wygląda to zbyt atrakcyjnie, ale całe szczęście nadrabia smakiem. Szpinak, banan, kiwi i błonnik. Do tego jogurcik, więc jest całkiem spoko, całkiem spoko skład. To mnie trochę ratuje teraz, jak mam gdzieś wyjść. Wolę sobie zabrać taką miksturę, jak kupować coś gotowego. Bo wiecie, to z reguły nie kończy się dobrze. I tyle. Mam nadzieję, że zaraz przyjedzie Diana, weterynarka, i ustalę z nią trochę plan działania, bo wczoraj w ferworze tych wszystkich emocji przyznam <laughs> szczerze, że niewiele pamiętam, co ona nam mówiła. Biorąc pod uwagę jeszcze to, że porozumiewamy się po islandzku, no to wolę o to wszystko dopytać. Poza tym, o ile aktualnie Inka jest wygłodniała i podanie małej tabletki jej z jakąś przekąską jest spoko, no to głupia ona nie jest i już przy trzeciej tabletce dzisiaj był problem, więc musimy wymyślić jakąś alternatywę w razie co. My nie mamy tutaj gabinetu weterynaryjnego na miejscu i musimy jeździć do Egilsstaðir. Egilsstaðir jest oddalony od nas kilkadziesiąt kilometrów, dlatego ustaliliśmy, że będziemy próbować tak zadziałać teraz, żeby jak najmniej Inkę wozić. I dlatego mam też bardzo dużą nadzieję, że leczenie pomoże, nie trzeba będzie jechać z nią do Akureyri na rentgen z tą łapą, bo to jest 300 kilometrów w jedną stronę, a jest to jednak męczarnia dla zwierzęcia, dlatego, no i dla nas również. Zresztą, jak wiecie, za chwilę czeka nas wyjazd do Akureyri dłuższy. Stąd też jest wiele takich rzeczy, które musimy teraz ogarnąć. Mam nadzieję, że uda mi się ogarnąć te feromony jak najszybciej, żeby trochę wspomóc dziewczyny i Wszystko się zacznie układać, a my się wyśpimy, bo za chwilę jak nam jeszcze dojdzie noworodek do zestawu, to będzie po prostu cyrk na kółkach. Z takich ciekawostek, tutaj obok, tutaj jest Dyraleiknastofa, czyli gabinet weterynaryjny, a obok jest Fatabut i na górze jest również taki sklep a la sklep. Takie miejsce, są to dwa miejsca prowadzone przez Czerwony Islandzki Krzyż i są to takie miejsca, gdzie każdy może przynieść rzeczy, które są mu zbędne, zarówno do ubrania, zarówno jakieś z wyposażenia domu, zabawki, wszystko, wszystko co zalega. Może tutaj zostawić, oddać i jest to wyceniane za jakieś symboliczne kwoty. Można tutaj nabyć meble, ubrania, tak jak wspominałam, zabawki. Zabawki z reguły są w ogóle nie są wyceniane i są po prostu, jak dziecko przychodzi i sobie chce wziąć misia, to nikt za to nie kasuje. I przyznam Wam szczerze, że na początku naszej historii tutaj na Islandii, my jesteśmy 7 lat tu, no to bardzo często byliśmy tutaj gośćmi, bywalcami i dość dużo mebli, garnki, patelnie, cała <laughs> zastawa stołowa kupowaliśmy po prostu tutaj, żeby było taniej. Teraz tak naprawdę jesteśmy już na etapie, <laughs> śmiejemy się, wywożenia rzeczy, bo człowiek jednak jest takim chomikiem, dajcie znać, czy wy też tak macie. I chomikuje, chomikuje, bo to się przyda, przyda się tak zwane. I my już tak naprawdę, nawet jak wchodzimy czasami, to tak, a dobra, nic nie potrzebujemy. I przyznam szczerze, że faktycznie częściej wywozimy z domu tutaj już rzeczy, jak po nie przyjeżdżamy. Był taki czas, że załóżmy było mi potrzebne żelazko i za każdym razem jak przyjeżdżałam i miałam jakąś potrzebę, to udawało mi się tutaj to kupić, więc to w ogóle było super. Jest to loteria, nie jest tak jak w sklepie AGD, RTV, że chcesz kupić telewizor, to on na pewno tutaj będzie. Trzeba tak zwanie polować i często jest tak, że tutaj ludzie po prostu są częstymi bywalcami, jeżeli na coś polują i coś potrzebują do domu. No tak jak mówię, dla nas już teraz nie jest to aż tak atrakcyjne, bo wszystko mamy i staramy się uczyć takiego trochę minimalizmu.
Jeżeli nam nie jest coś potrzebne, to po prostu tego nie bierzemy na zapas, bo później okazuje się, że jak faktycznie czegoś potrzebujesz, to nie pamiętasz, że to masz w domu i tak idziesz kupić, więc trochę to bez sensu. Poza tym no, musieliśmy trochę miejsca zwolnić, żeby no, zmieścił się kolejny lokator w postaci naszego dziecka. I tak naprawdę wydaje się, że mieszkanie duże, a tego miejsca wcale nie przybywa. Zresztą jak już skończę kącik dla małej i wszystko, ze wszystkim się uporamy, to Wam nagram, jak to wygląda. Gdzieś mam pewnie nagranie, jak to wyglądało. Zresztą nawet w jednym z filmów tutaj widzieliście, jak skręcałam meble, przewijak, komodę, więc tam już widzieliście przedsmak, a jak już będzie wszystko skończone, to Wam to na pewno pokażę. No i tyle. Jeszcze 20 minut i mam nadzieję, że uda mi się to wszystko ogarnąć i nie zapomnę, co miałam powiedzieć, bo kilka spraw chciałabym poruszyć z Dianą, z panią weterynarz, tak żeby już zaoszczędzić sobie jazdy w przyszłym tygodniu, bo mam ogromną nadzieję, że po prostu z Inką będzie coraz lepiej, a w ogóle <laughs> tak bym bardzo chciała, że wrócę do domu i okaże się, że moje dziewczyny są po prostu już dogadane, oswojone i kupię te feromony, ale wiecie, jak to jest. Jak coś kupisz, to to się już nie przyda. Więc ja z tą myślą chciałabym kupić te feromony. Bo jak ich nie kupię, to pewnie będziemy się męczyć jeszcze z 3 tygodnie. Ostatnio obiecałam Wam, że Wam pokażę i zapomniałam, więc może dzisiaj się uda. Byłam przy okazji na zakupach. Tutaj w Egilsstaðir mamy dwa sklepy, Netto i Bonusa. Bonus jest przez nas nazywany taką biedronką. Jest teoretycznie tańszym sklepem. I my zawsze przy okazji, będąc tutaj w Egilsstaðir, robimy zakupy takie, wiecie, jakieś puszki, fasole, pomidory w puszce i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> I byliśmy wczoraj, więc zakupy dzisiaj moje są o wiele mniejsze, ale przypomniało mi się o kilku takich pierdółkach, których wczoraj w tych emocjach nie kupiliśmy. I tak czy siak trochę pieniędzy wydałam, bo wiecie, to się zachce, tamto się zachce. No to skoro została mi i tak chwila oczekiwań, to Wam tutaj pokażę przynajmniej paragonik. Kupiłam ciasto na pizzę, takie pełnoziarniste, ponieważ dzisiaj wymyśliłam, że zrobię sobie cheat day i zjem coś niezdrowego, ale Takiego trochę wytłumaczeniem, że jest pełnoziarniste ciasto. Co tutaj jeszcze mamy? Tutaj mamy sos butter chicken. Ja lubię mieć w domu zawsze taką alternatywę, jak potrzebuję coś na szybko zjeść, to sobie funduję takie rarytaski. Co my tutaj dalej mamy? Worki na śmieci, mydło w piance do rąk, banany, awokado, ser do pizzy. Tutaj dla Inki kupiłam mięso mielone, mrożone z, no dobra, to będzie bardzo kontrowersyjne, z koniny. Wiem, że dla wielu osób jest to kontrowersyjny temat, ale jest to zdrowe mięso, a teraz no, zależy nam na tym, żeby Inka jak najszybciej doszła do siebie. Zaraz będę rozmawiać właśnie na ten temat z weterynarz. Co my dalej mamy? Tutaj mamy nan broit, <laughs> czyli chlebek nan. Co my mamy dalej? Pepperoni, ogórek i reklamówka. I to wszystko kosztowało 3844 korony, czyli jakieś 120 zł. Mówię to bardzo w przybliżeniu. Tutaj mamy natomiast zakupy z Netto. Netto jest droższym sklepem, ale ja bardzo lubię tam robić zakupy, ponieważ jest dużo więcej asortymentu, który mi odpowiada. To jest pastella, wy ją pewnie znacie też z Polski, ma dość dobry skład, a mi się marzy dzisiaj zupa pomidorowa z makaronem, więc mimo że nie jest to pełnoziarnisty makaron, to będziemy testować. Szynka z indyka, jedzenie dla kota mokre, czekolada luksusowa, ale z orzechami, to zdrowa. Moi drodzy, kompresy do przewijania. Nie chcę stosować <clears throat> takich chusteczek na co dzień namaczanych, mokrych. Będziemy używać zwykłą wodę i takie kompresy, więc stwierdziłam, że przy okazji wezmę od przybytku głowa nie boli. Parmezan do pizzy. Tam z tyłu czai się mozzarella w kulkach. A tutaj mamy jeszcze kostki rosołowe, takie teoretycznie zdrowsze. Ineczko, Inka, chodź tu do mnie. No chodź szybciutko. Chodź. Wszystko dobrze? Pokaż, jak chodzisz. No trochę. Zaraz damy leki przeciwbólowe. Drugie szczęście. Lepiej już, Liluniu? Lilciu? Okej? Śpij sobie.
Co, Ineczko? Zrobimy kawkę. Zrobimy kawkę i posiedzimy troszkę, poprzytulamy się. No, moja chudzinka, moje kosteczki. Wszystko będzie dobrze. No, wszystko będzie dobrze. Ojej. Wiesz, że jeszcze czeka nas szczotkowanie brzuszka. Szczotkowanie brzusia nas czeka. No i kołtunki musimy powycinać resztę. Aha. Chyba dupelek wrócił. Chyba dupelek wrócił. Ojejku. Ineczko, ja wiem, że ty jesteś teraz... Halo, halo, bo wiesz, u nas w domu się nie zmieniły zasady i wciąż nie drapiemy mebli, wiesz? Nie drapiemy mebli. Zabrać ci tą piłkę? Okej. Dzień dobry, Maniusiu. Dzień dobry. Wstajemy. Halo. Dobra, siedzimy sobie tutaj z Inką, Mańką i kawką. Jak widzicie, Inka potrzebuje bardzo, bardzo naszej atencji. Ała! Ale bez pazurków. I potrzebuje tej czułości i naszej obecności. Co powiedziała pani weterynarz? Po pierwsze, udało mi się załatwić całe szczęście leki na odrobaczenie w formie kropli, a nie tabletek, więc już nie będziemy męczyć zwierzaków z podawaniem tabletek, bo wiecie, że u kotów jest to dość problematyczne. Co jeszcze? Pokazałam filmik, jak Inka chodzi i Pani weterynarz powiedziała, że to jej nie wygląda na uraz mechaniczny, tylko bardziej na jakieś zapalenie mięśni, stawów. Ona po prostu przeszła tak ogromną drogę, że nadwrężyła sobie po prostu te łapy. To jest bardzo duży kot. Fakt, że schudła te 4 kilo, ale no jednak waga robiła swoje. Do tego jest odmineralizowana, jest niedożywiona, więc to wszystko może na to mieć wpływ. Dlatego teraz zobaczymy, jak ta terapia lekami, które dostała, tymi antybiotykami, lekami przeciwzapalnymi, przeciwbólowymi i mam nadzieję, że to pomoże i postawi naszą Incię na nogi. Co jeszcze? Feromonów nie udało mi się kupić. Muszę zaraz zamówić i zobaczymy. No i tyle, moi drodzy. Chyba na tym zakończymy. Ja mam wszędzie nożyczki w gotowości, bo jak ona leży, to staram się pomału wycinać jej kołtuny. Ona bardzo tego nie lubi, ale fakt jest taki, że jest tak spragniona tego dotyku, tej czułości naszej, że nawet pozwala się czesać. To jest bardzo dziwne. Ale staram się jej nie stresować i w momencie, kiedy już sobie leży, kiedy ma na to ochotę, to wtedy pomalutku jej te kołtuny wycinam i pomału doprowadzimy kociaka do stanu, który był przed ucieczką. Czy tam, co to tam było. Tego się już nie dowiemy. Dobra, kochani, żegnam się z Wami. I co? Widzimy się w następnym filmie. Tutaj, jak widzicie, rodzina znowu jest w komplecie, więc cuda się zdarzają.